Dzień dobry, witam Was po raz kolejny z kawiarni księgarni Między Słowami. Dzisiaj na regale pełnym książek znalazłam dwie książki dotyczące matematyki, ale matematyki w formie zabawy. Dwie książki dla przedszkolaków i dla dzieci z początkowych klas szkół podstawowych. Ta, którą trzymam w ręku, to książka pod tytułem Liczymy na spacerze. Natomiast tutaj na półce stoi Matematyka ze sznurka i guzika. W obu książkach znajdziecie bardzo fajną opowieść o matematyce, czym jest matematyka, w bardzo ciekawy sposób wyjaśnione dla dzieci, czym jest dodawanie, czym jest odejmowanie, a nawet mnożenie i dzielenie. W tej książce, którą tutaj mam, jak zarówno i w tej, która stoi na stoliku, są różne też propozycje zabaw dla dzieci, bardzo ciekawe. I chciałabym Wam przytoczyć chociażby właśnie takie propozycje z tej książki, którą mam w ręku. Matematyka wiosną, ponieważ to matematyka na spacerze, więc matematyka wiosną. W co możemy się bawić? Jedna z zabaw to na przykład znikające kamyki. Potrzebnych będzie 10 kamyków i duży liść. Jedna osoba odwraca głowę, a ty w tym czasie ukrywasz kilka kamyków pod liściem. Potem niech ktoś liczy, ile brakuje. To jest jedna zabaw wiosną, więc to, co potrzeba, to tak naprawdę trzeba wyjść na dwór i zebrać odpowiednie materiały, które są ogólnodostępne wszędzie, gdzie będziemy na dworze. Do kolejnej zabawy, którą można przeprowadzić na przykład latem, ale też ciepłą wiosną, nie potrzeba za wiele. Wystarczy położyć się na trawie i uwaga, zabawa policz chmury. Połóż się na trawie, popatrz w niebo, no i właśnie policz chmury. Ile ich widzisz? Jeśli będziesz się długo przypatrywać chmurze w ciepły dzień, zobaczysz, jak się kurczy, a potem znika. Więc tutaj możemy też pobawić się w odejmowanie. Po lecie przychodzi jesień. I tutaj zabawa, która bardzo mi się spodobała, szczególnie moim dzieciom, które uwielbiają wszelakie zwierzaki i również dżownice. I tutaj zabawa Zmierz dżownicę. Po deszczu z ziemi wypełzają dżownice. Weźcie ostrożnie kilka z nich i zmierzcie je, która jest najdłuższa, a która najkrótsza, ile mierzą razem. Obchodźcie się z dżownicami delikatnie i odłóżcie je tam, skąd je wzięliście. Więc tutaj prócz dżownicy, poszukiwaniu dżownic, warto zabrać z domu linijkę. No i przychodzi zima, również już niedługo, i zabawa Bałwan się topi, trochę dla odważnych. Ulepcie bałwana i wwieźcie go do domu na jakiejś taczce. Ile czasu potrzeba, żeby się roztopił?
Słuchajcie, te dwie książeczki to naprawdę bardzo ciekawe wprowadzenie do matematyki i te zabawy, które przywołałam, to tylko cztery zabawy, natomiast jest ich tutaj zarówno w tej książce, jak i w matematyce ze sznurka i guzika ogrom. Więc zachęcam, zapraszam do szukania tych dwóch książek tutaj, wśród tych pozostałych, i życzę wszystkiego dobrego.